Dobra, no ale jeszcze zajadę do tej cioteczki. Bo blisko. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
You don't know how desperate I've become.
Żyje czy nie? Nie, aha, no to spoko.
I'm losing this fight.
O, nowy sobie sprawili. No ale jest jakiś plus z tych misji, przynajmniej sobie machine guna znajdę. Nie pij więcej tego świństwa.
Hello? Hello? Uh, I'm looking for somebody around here.
You're looking hungry, Tommy.
Do I know you?
No super.
Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them Cuban boys, but no guns.
A?
But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron strings.
Wow, snajper. No mam taką nadzieję.
Okay, Auntie.
Zrobiła z ciebie jakąś dziwaczną laleczkę voodoo. Okej. Przegramy. Mhm. O, w mordę. Weźmiemy sobie pigułkę. Żeby uuu, zwolnił cały świat. Pigułki i herbatki razem w parze ze sobą nie idą. No, w tym wypadku idą. Chyba. Kubańczycy to oszuści, bądź ostrożny. Aha, tych mam zabić, tak? Masz strzała w dupala. Ciach. Ciach. Zrobię tutaj komuś John Rashota, czy nie? Wow, tego w powietrzu zastrzeliłem, super. O, posiłki. John Rashot. A, nie wiem, czy się udało. Chyba nie. Eee. Bang! No nie mogę ich trafić. Jest! John Rashot! Jajco strzał zaliczony. No tego to już chyba sami załatwicie.
Mortal Kombat. Co? Więcej was jest? O, wy dziady. Jeny, dłużej. Ej, zaraz trzeba tego ninja zatłuc. Bo on ma katanę. Wezmę sobie może później. Albo nie, mam chainsawa. Tak to bym sobie wziął. Ale nudno tak powoli. No, fajnie. Bam, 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 bam. No, katana niby jest, ale chyba nie wezmę. Co jest? Kto jest? A wy. O, kolejny fa fajny bajer właśnie. A dobra. Czego?
Tommy, Tommy, when you coming back here, fee? Me tell you we don't want to see you around here no more.
Eee, Okej. Okay. A co to jest? Jakiś teren prywatny? No miałem być już wolny, to... A, już jestem wolny, nie muszę. No to wiecie, gdzie teraz pojedziemy? Do Cojonesa! A jak?
In literature have concern for their fellow man. They even like to share.
Daleko to w ogóle? Czy oni takie straszni gangsterzy, a mieszkają obok siebie? No, tak jak mówiłem, straszni gangsterzy, a mieszkają obok siebie. Tylko nie z łódką, błagam. Chociaż znając życie, to będzie właśnie taka misja z łódką. No nie mogłeś z drugiej strony. Tommy.
Cafecito, por favor, Alberto.
Papi. Papi. Un gran problema.
Humberto, my son, what happened?
The Haitians. I hate these Haitians.
Um, co się stało?
They messed with me for the last time. These, these Haitians. We take them out.
No co? No co?
Only we need some backup.
Ech.
I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
This is no time for joking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take these Haitians down. When they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
No, faktycznie największy chyba jest. <laughs> Jak tak na niego spojrzę. Dobrze, przynajmniej nie skapnął się, że z tymi Kubańczykami to troszkę się zabawiliśmy. Okej, auto zdobyć, ta. No dobra.
Jest i auto.
Okay. I bet this radio station is owned by a man.
Not enough room, man.
Nie ma miejsc.
You need a bigger car.
A skąd ja ci wezmę teraz większe... O, tak.
Stop it, man. This is my life.
How profound.
No, już.
You've obviously got a lot of important things to tell the world.
Siadać.
We're gonna fight like men.
Ta. Dyn, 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 dyn. Rocket Team. Super. Ale fajne słoneczko. Okej, to tu chyba. Złaź mi stąd. O, zniknął.
Hey, amigo, good to see you can make it. These stinking left of Haitians, we gonna kill them all.
Buenos Aires Morales.
Charge!
Okej. To teraz z tej samej snajperki tych załatwimy sobie. Ojej, no ile was jest? Ja chciałem jeszcze sobie tę snajperkę na później zostawić, że... O, już.
twenty-one West thirty.
Nie, jeszcze jeden jakiś tam cymbał się schował. I tak, zginiesz.
Now, my brother, charge!
Samochód oczywiście zniknął sam. <gasps> O, w mordę! Snajper! Szaszne!
Sniper on the roof! They fight like girls. Take cover!
Cholerni kamperzy.
We need reinforcements from the cafe!
Aha, dobra. Taksóweczko przyjechali także. No, widzę, że tutaj poważna mała wojenka się toczy.
Take out that cowardly sniper!
No dobra. Bang!
O, ale fajna. Moja? O, wy dziady. Tu jeszcze jeden jest. Ha, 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 ha. Surprise!
Fight like men with huge cojones!
<laughs> Jest. No tak, strzelaj w ścianę.
Come, we have proved our mettle riders. Let us steal the van to the
Czas na Terminatora. Okej, okej, okej. Dobrze, spierdzielamy stąd. W nogi szybko, złaź!
All right, we got some more rock lined up for you. But wait, one moment. I, I think you better listen a while first.
Okej. Nie, jeszcze milicja!
What you get on for your and
Odczepcie się! Jeszcze lagi! No, wszystko w jednym. Cudownie. Dobra, niezła jadka była. Uważaj. Aaaa!